Cześć. Pogoda w miarę sprzyja. Wyjechałem do lasu postrzelać z łuku. W dniu dzisiejszym chciałem przetestować łuk, a głównie celownik, nowy celownik, który zakupiłem, jak i również śledzącą kamerę, którą przedstawię później. Na początek przystąpię do strzelań na dystansie dziesięciu metrów, żeby zgrać przyrządy celownicze. Następnie przejdę do strzelań na dystansie dwudziestu metrów. Ostatecznie trening zakończę w strzelaniu z urządzeniem śledzącym. No dobra, to zaczynamy. No, co my tu widzimy? No, na końcu było ok. No, można powiedzieć, że łuk został przystrzelany. I w tej sytuacji tutaj jedna strzała poszła niestety bokiem, potem ją wydłubię. Wykonałem strzelania na dystansie dziesięciu metrów. Przechodzę teraz na dystans dwudziestu metrów. Procedura będzie podobna, bo nie ukrywam, że mogą być pewne rozbieżności, jeżeli chodzi o wysokość strzelowania. Może i w azymucie. Przystępuję do strzelań oceniających. Wykonam pięć strzelań. No jest ok. Jesteśmy w czerwonym, to znaczy nie jest źle. Rozpocząć trening dynamiczny. Właśnie chcę wykorzystać to urządzenie do śledzenia mnie w czasie ruchu. Jak to wyjdzie, to się przekonamy. Teraz dokonam zamiany kamery i wstawię urządzenie na statywie. Zobaczymy, jak to urządzenie chodzi.
No jest ok. Zakończyłem trening z łuku bloczkowego na dystansie około dwudziestu metrów oraz podczas strzelań dynamicznych na dystansie gdzieś w granicach piętnastu metrów. Jak wyszło, było widać na filmie. Myślę, że jest okazja, żeby jeszcze pociągnąć swoje umiejętności i wyniki. Komary nie dają mnie za bardzo tutaj spokoju, więc będę kończył. Do następnego razu. Cześć!